A no dzień dobry. W tym filmie przedstawię, a bardziej odpakuję pięćdziesiąty drugi numer z kolekcji Kultowe Autobusy P R L-u Jelcz zero osiemdziesiąt. Jak wiecie, jest to oczywiście model w skali jeden do czterdziestu trzech i jest on wyprodukowany przez firmę deagostini. Zapraszam na film. No dobrze, weźmy zepsute i jakieś dziwnie poklejone nożyczki z Ikei. No i odpakujmy sobie ten model. Jeszcze go nie ruszałem. Dzisiaj go kupiłem w sklepie za kwotę czterdzieści złotych. Wiadomo, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Typowe polskie ceny. W Norwegii nie ma czegoś takiego, tam jest podobno wszystko zaokrąglane. <clears throat> O Jezus. No halo, co tu się dzieje? No, widzę, że jest tutaj kartonik włożony, aby się gazetka nie połamała. Dobra, no to model na bok, bo to ja to kupiłem dla gazetki, bo mnie model nie interesuje. No to gazetka. W niej znajduje się kartonik. No i jest to oczywiście... Weź te paskudne nożyczki, człowieku, nienormalny. Jest to ładna gazetka, zrobiona bardzo przejrzyście, z różnymi ciekawostkami, historią modelu, z omówieniem tam różnych części zewnętrznych tego samochodu, tego pojazdu, tego autobusu. Jest tutaj silnik, nadwozie, wyposażenie elektryczne, czyli ogólnie dane techniczne, że mierzy on w sumie osiem metrów. Urząd Miasta Pionki, prawda? No więc dziękuję Wam za ten film. Yy, mam nadzieję, że ładnie Wam omówiłem gazetkę. No i trzymajcie się. Na razie. Cześć. Je- Jezus, co tu się dzieje? Matko święta. Gdzie jest model? Halo, o. Weź tą gazetkę. Po co mi ta gazetka? Halo, ostrość. Coś się zepsuło. U mnie jak zawsze się coś musi schrzanić. No właśnie, piękny model. Patrzę sobie nie przez ekran telefonu, tylko patrzę przez ekran oczu. Bo wiadomo, żyjemy przecież w symulacji. No model... Ogólnie to spodobał mi się dlatego, że jest taki fajny i kanciasty. No oczywiście dlatego, że jest polski, wiadomo, i dlatego, że to jest Jelcz. Ale jakiś taki jest, no jakiś taki, no taki jakiś, no taki, no jakiś, no, no ja nie wiem jaki, no jakiś fajny taki jest. Dobrze, pójdę po nóż. Idę po nóż, uwaga, przyniosę nóż. Wróciłem. Mam taki nóż, przyszedłem z takim nożem firmy Gerlach. Nie wiem, co to jest. Tak, Gerlach, kuchenny. No, chciałem użyć piły do drewna, ale niestety gdzieś się zgubiła. Więc proszę bardzo. Spiłujmy ten model.
Oczywiście ja tak lubię to odpakowywać. Tak aby było jak najwięcej śmieci, to jest najfajniejsze, no nie? Wy też lubicie? Ja uwielbiam śmieci. Nie potrafi weź te noże, co ja morderca jestem. Dobra. Jezus Maria. Jak z nim, jak... No i proszę bardzo, jest... O! Je... Ha, wy nic nie widzicie, ja mówię, a wy nic nie widzicie. Jest! Oto i on! Wow! Wow! Jezu, jakie, co to takie brudne jakieś? Wow! No aż mi słów zabrakło. No powiem wam. <laughs> Jestem zadowolony. Jestem zadowolony.
No, jestem zadowolony. Jestem zadowolony.
Jestem zadowolony. Jestem zadowolony, widzicie, przyzwoity, fajny, to nie są tanie rzeczy.
Nie byle co, to nie tanie rzeczy.
Nie są tanie rzeczy. To jest wyższa półka. No. No piękne, ale tak teraz serio już. No to kurczę, wow. Wygląda no przepięknie, no wygląda jak... Wygląda jak marzenie, co by nie mówić. Wow, naprawdę te szczegóły, wnętrze. Najbardziej mi się przód podoba, te piękne, te fantastyczne wycieraczki, lusterka, wow, tu jedno jest wiadomo, troszeczkę dalej, prawda? Tak jak jest to standardowo w autobusach. No wow, jestem zadowolony.
No, jestem zadowolony.
No, jestem zadowolony, widzicie. Ładne stalowe felgi, prawda? No jest pięknie, jest pięknie, Jelcz. Szkoda, że nie ma rejestracji, ale można mu przecież kalkomanię zrobić i samemu sobie zrobić tę rejestrację, prawda? Dobrze, weźmiemy pełen zestaw. Gazetka. Ten piękny model. No dobrze, no i tak fantastycznym akcentem kończę ten film. Mam nadzieję, że unboxing i takie chwilowe omówienie wam się niesamowicie podobało. Zostawcie tam łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, aby mógł się rozwijać. Tak, standardowa gadka typowych ludzi na YouTubie. No dobrze, a tak serio. Dziękuję wam za ten film, mam nadzieję, że wam się niesamowicie podobał. Jak tak, no to wiecie co robić. Yy, standardowe pytanie, czy warto kupić ten model? Oczywiście, że tak. pięćdziesiąty drugi model musicie mieć w swojej kolekcji. Jest piękny, mały, kwadratowy, czyli taki jak ja lubię. Nie wiem, czy wy lubicie kwadratowe samochody. Ja uwielbiam. Jeszcze jest to Jelcz.
zero osiemdziesiąt, więc myślę, że Wam się również spodoba, jeżeli jesteście fanami polskich autobusów. Dziękuję Wam za ten film, trzymajcie się i na razie, i myślę, że jeszcze zrobię sesję tego modelu. No, no to trzymajcie się na razie, no i do następnego filmu. Cześć! Dobra, koniec. Kurczę, on jest fantastyczny, no. Jezus. No przepiękny model. Idę sobie go postawić na półeczkę.